Ej, dzień dobry, dzień dobry, w sobotę dwudziestego września. No to już jesteśmy na Patrick Street i czekamy na autobus. Tam ładnie grają, zaraz tam sobie podejdziemy. Masz pieniążki. Idź, proszę. Tutaj Patryk przed chwilą wrzucił pieniążka, ale tak wstydliwie bardzo. No już sobie jedziemy. Nie, kochany, jedziemy dalej. Tu kiedyś byłeś na jeziorku, pamiętasz? No i my już przyjechaliśmy, to jest nasz autobus, stoi na światłach teraz, którym przyjechaliśmy. I my przyjechaliśmy na Wilton Shopping Center, zaraz tam zajdziemy, bo tam ma być jakiś pokaz zwierząt. No zobaczymy.
Baby Blue is four years old and she's a blue
Nie wiem, czy tam Patryk coś widzi, zaraz go podsadzę.
And they're very, one moment, sweetheart, and they're very, very sweet little animals. They're Are you next door? What about you, darling?
Listen, stop pushing my son a minute, you know, like,
She is, yeah, she's got a blue tongue because she's a blue.
Tutaj jest Patryś. To był bardzo reklamowany pokaz zwierząt, że będzie. Tu mamy jednego królika chyba. I tam parę zwierzątek w klatkach. A trąbili o tym, jakby to nie wiadomo co miało być. Już wracamy po tym Animal Show. Nieporozumienie było. Zobaczcie, jest kryzys mieszkaniowy. Jest cały blok zabity oknami. Nie zamieszkały. Nie wiem dlaczego. Tutaj katedra świętego Finbara. Tutaj kiedyś było kino, Kapitol. Zburzyli, teraz jest sklep. My już wysiedliśmy, Patryś oczywiście chipsy poprosił. I akurat trafiliśmy na manifestację przeciwko Izraelowi, propalestyńską. Przy czym im tam nie chodzi o Palestynę, tylko o to, żeby Izraelowi trochę dokopać. Nie lubią Izraela tutaj. To jest naprawdę potężna manifestacja. Tam końca nie widać.
Nie wiem, czy słyszycie, teraz wzywają do bojkotu McDonalda. O, nawet ulotkę dostałem. Jest, Patryś, twoja ulubiona restauracja. No, tam będzie koniec powoli. Ładnych parę tysięcy ludzi. No, przez tą demonstrację, widzicie, teraz torami będą jeździć. Tam dwieście dwadzieścia i następny dwieście dwadzieścia. No bo ta manifestacja zatrzymała ruch jakby, nie, na głównej ulicy. No i po tym nieporozumieniu na Wilton Shopping Center z tym pokazem zwierząt przyjechaliśmy do Fitzgerald Park. Tutaj ma być też jakiś koncert chrześcijański, ale przede wszystkim jest plac zabaw. Co do tego pokazu zwierząt, to w Polsce, gdyby coś takiego zrobili, bo to wiecie, bardzo rozreklamowali, nie? Jechałem przez całe miasto specjalnie, żeby ten, a to trzy klateczki. No, ludzie. Ale to jest też yy, jakby taki dowód, jak Irlandczycy potrafią się zareklamować, sprzedać i tak dalej. No, Patryś już trochę tam pobiegał z dziećmi, poskakał. Idziemy zobaczyć ten koncert, bo słyszę, że grają, a nie wiem, jak długo jeszcze będą. No, trwa ten koncert. To jest takie wydarzenie, malowanie twarzy, inne sprawy. Dzieci się bawią też.
To your call.
Tutaj Patryś dostał, o, poprosił paczkę chipsów.
We especially lift up the youth and generations.
No.
Use them mightily, Lord, raise up bold witness, creative evangelists, and uncompromised disciples, Lord.
I pan mu serduszko narysował, o. I tutaj też woda jest naklejką. O.
Let them dream dreams, speak truth, and walk in power.
Tam jakieś świadectwo jest dawane. No, Patryś tutaj sobie biega i skacze. O, tak mi się myśl przerwała yy, odnośnie tego, jak Irlandczycy potrafią się zareklamować, nie? Że zrobili, że to będzie wielkie show, a tam były trzy klatki. Yy, no to powiem wam tak, gdyby Irlandczycy mieli naszą historię, nasz kraj, jakbyśmy się zamienili na kraje, nie? To ja wam powiem, że za dekadę, góra dwie, to by cały świat chyba po polsku mówił. Jakby Polaka każdy obcokrajowiec widział z daleka, to by czapkę ściągał. Bo my mamy tak wspaniałą historię, zabytki, no, no wszystko, taki piękny kraj i w ogóle, ale nie potrafimy tego sprzedać. Tak jak Irlandczycy, no, sprzedają jakby swój kraj, swoją turystykę, swoje tam jakieś osiągnięcia.
Często kłamią, z trzech, z trzech cegieł, z trzech kamieni robią historię, Bóg wie jaką. Wiecie, no naprawdę, no, parady Świętego Patryka, tak, znane na cały świat. Mnóstwo, mnóstwo rzeczy, nie? Irlandzka whisky, piwo czy coś, ale to nie jest jakaś rewelacja wielka, nie? My potrafimy robić lepsze znacznie.
Jest!
Ale jest jak jest.
Będę mówił.
Jesteśmy naprawdę świetni, ale nie potrafimy tego się zareklamować. No my już wyszliśmy z parku, czekamy na autobus, tam jest w oddali, jedzie do nas już. Patryk jedzie na motorku, ma kawałek patyka, jedzie na motorku. Tutaj idziemy, coś Patryk chce stąd. No i weszło nam jedzonko tutaj.
A ja to nie lubię zielonego.
<laughs> Nie lubi zielonego, trudno. Dobrze. No my już na jedzenie wyszliśmy. Tutaj taka ciekawostka. Widzicie? To jest normalna ta hala masońska, nie? Miejsce spotkań masonów. O. Dobra, idziemy. No i my już powoli wracamy do domu.